Siemano widzowie, witamy was na tym wspaniałym kanale. Jestem dzisiaj ja i Dzinix. Przywitaj się ładnie. No, widzisz, przy, przywitał się, ładnie się przywitał. No, dzisiaj znowu gramy w R V There Yet, no to... No i, no i tyle.
A słyszałeś to?
Co? Co?
No taki dźwięk, taki... Hałk.
Mm, nie bardzo.
Taki mocno podbity.
Mm, może to dlatego, bo ci zacina trochę.
Jedziemy.
Czekaj, czekaj, jeszcze trzeba rzeczy pozbierać i samochód naprawić, bro.
Dajcie suba i łapkę w górę.
Bo jak nie dacie, to was znajdziemy.
Mam ten nóż. Ja wam wziął pilot.
Da, weź, może się przydać. To już będzie chyba czwarty.
Tak, czwarty, ale się przyda. Lepiej mieć niż nie.
Ta.
Raz, dwa, trzy, ty to następny.
Weź jeszcze, weź jeszcze młotek i weź napraw, bo trzy skrapy jeszcze mamy.
Okej. Okay.
Tu nie dokręciłeś. Tu. Tu gdzie? O, no.
Okej.
W ogóle zobaczę na mapę, jak my sto... My... Jesteśmy... O, my już daleko zajechaliśmy. Bardzo daleko.
Okay. Uuu.
Dobra, wiesz, ja może będę... Ej, czekaj, weź, weź, się, weź się zatrzymaj, ja może będę za samochodem szedł. Będzie, wiesz, ja będę ci gadał, gdzie jechać, żebyś nie spadł.
Czemu?
No dawaj, chodź.
To jest przed. Bro, ale to jest przed samochodem.
O, dobra, i jedno i to samo.
<laughs> Nie.
Tu jedź w prawo. No jak nie?
Za to byś szedł za mną, a przed to jest teraz.
Ale to teraz idę za tobą.
No teraz tak.
Dobra, czekaj, ja sobie muszę papiera, szluga zapalić, papieroska, żeby być szybszym.
No bro, chodź, no bo to nie ma sensu, ja cały czas jadę na wprost.
No to jedź.
Szkoda, żebyś szedł. Wsiadaj.
Już biegnę. Właśnie do sowka jeszcze można rzeczy, rzeczy kłaść.
Jak próbowałem tam piwo wsadzić, to nie dało rady.
No piwa no może nie, ale taką, nie wiem, pilota może tam wsadzisz. Nie, tu nic nie wsadzi.
Ale moim zdaniem my chyba mamy tam na wprost jechać, żeby nas czeka droga tam het w tamte poza góry.
Tak, tak, to tam musimy jechać. Tam na, na pewno tam musimy jechać. Bo my tu, jak się patrzy na mapę, to my jesteśmy tutaj prawie na...
Uuu, uhu. No i teraz deski trzeba. Jak widzę deski, to normalnie mnie rozrywa.
Chłop ma zawał jak widzi deski. Tu zje...
Ej właśnie, wrzućmy tam, bo trzeba te pochować.
Czekaj, tu zjedzie...
Albo jak jest te?
Tu, tu zjedziesz na dół. Mm.
Poczekaj, bo trzeba pochować te bolce, bo później one się przydają.
No to weź te bolce. Drabina powinna być, chyba że...
To to...
Chyba że jej nie.
Dwa może tylko.
E... Dobra. Masz tutaj ustawione deski?
I koło bym chyba wywalił. Po co nam koło, jak mamy to za z tyłu jeszcze?
Jakie koło? A, z, z góry, no to tak, no to nie, niepotrzebne.
To zapasowe, jak mamy z tyłu.
Dobra, weź przejedź po tych deskach, przynajmniej spróbuj po nich przejechać.
Czekaj, bo wsadzę jeszcze to.
Ja tutaj idę się przejść, czy zobaczyć, czy skrapa nie ma. No ale nie widać tu skrapa. Je, o, jednak jest skrap, jednak nie było tematu, jednak skrap jest. Tu idziemy dalej.
Aha. Borys!
Co jest?
Help me!
Biegnę. Co się stało? Wąż? Wąż cię...
Nie, po prostu źle mi się skręciło. Albo za, za... Po prostu miałem chyba były te...
Ale ty nie żyjesz, czy...
Znaczy ja żyję, co nie? Tylko że deski były wąskie.
A.
Wąsko położone.
Za wąsko położyłem.
No. Weź to rozciągaj.
A gdzie jest pilot? W samochodzie?
To do drzewa podepniemy. Tutaj. Tu jest.
Dawaj, you can do it. Co się tak drze? Ej, słyszałeś to? Co? Co się...
Borys! Łapie!
Co?
Łapie! Jest git!
To...
Co jest? Ja spierdolę, łapie! Co jest? Borys!
Wsiadaj do samochodu. Wsiadaj, wsiadaj. Co to było?
Borys, nic ci nie jest?
Ja tak... Ja tak...
<laughs> Ja tylko widzę Borysa, jak leci.
Ja tak...
Nie no, teraz musisz montaż dodać, jak poleciałeś. Powolne tempo.
Ale ja, ja tak tylko stoję, s- wsłuchuję się w to, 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 w te jęki jakieś i nagle sru do góry.
No ja też później. No ciągnij, ciągnij, ej.
Czekaj, ciągnę, bo cały czas ciągnę.
Dobra.
Bo to jest, bo, tak, tak.
Tam do przodu mamy jechać, co nie?
Bo to jest błoto i tu nie podjedziesz. Tak, tak łatwo, no wiesz.
Znaczy się tu się zbagowało też.
Dobra, da, k- kręć w prawo, wyjedziesz już sam?
Ja pierwszy nie wiedziałem, o co ci chodzi. Później coś usłyszałem i później widzę Borysa, jak leci.
O, o! Wyjedziesz, wyjedziesz, czekaj, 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 to idę od, odpiąć. No, dawaj, skręć w prawo. Tylko tu uważaj, bo tu jest przepaść. Czekaj, tędy przejedziesz, tu se na luzie przeje... Dobra, przejedziesz tu na... Musisz po... Ej, ej, bro, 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 bro!
Ja nie wiedziałem, gdzie mam jechać, bo nie widziałem.
Mówiłem, że w prawo, ale dobra. Podepnę cię gdzieś, do tego... Tylko gdzie teraz? Albo do bolca, albo do drzewa. Do, do tego drzewa to cię za, za, za bardzo nie ten. Może do, może do tego cię tu pod, podepnę. No dawaj, wyciągaj, wyciągaj Mateusz.
To możesz.
Nie no, ty nie Mateusz, wyciągaj po prostu. Weź pilot i wyciągnij go. Jezu, tu też jest park i...
Ej, spadłem!
A żyjesz? Tak, żyjesz. To wyciągaj.
Weź mi spuść tą linę.
Chodź tu.
Nie!
Skacz, skacz. We... Spokojnie, tu jest wyjście, idziesz po prostu tędy.
Dobra.
Fuck. Tylko żeby znowu tych jastrzębów, czy to było, nie było. Ale ja się zesrałem, jak poleciałem do góry.
A też później takie co jest? Takie co jest? To też w ogóle.
Weź ciągnij kampera. Ciągnij go pilotem. O fuck. Tak go he- Ej! Na, na tył przełącz przecież!
A. A to był orzeł, co nie?
No chyba tak, chyba orzeł. Albo jastrząb.
Nie wiem, wkleisz później zdjęcie. Zdjęcie wkleisz, opie tam, co to było.
Co to? O, o, o! O, jednak nie o.
O, reset! Dawaj reset, bo to nie ma sensu.
Eee, ta.
Czekaj, bro. Ej, chodź tu. Masz, ja będę sterował tym. Chodź. Yy, dam ci tu, żeby nie spadł.
Nie no. Siema.
No.
Twoje prawo. Kręć.
Kręcę, kręcę.
Teraz podjedziesz. Dobra, poczekaj.
Krę nie, nie mogę, nie. Czekaj, o, o, o. Mogę, dobra.
O nie, jedź, jedź. Dawaj, mam w dupę.
Dobra. Co jest? No podjedziesz?
Daj, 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 daj. No, dawaj, dawaj.
Dobrze jadę?
Tutaj, tylko uważaj tutaj.
Dobrze jadę?
Więc, chodź za piątym, bo ja nie potrafię. No dobra, dobra, jedź dobrze, jedziesz dobrze. Twoje lewo, lewo trochę. Czekaj, dobrze. Czekaj, stój. Teraz skacz, musisz przeskoczyć to. Musisz jechać z rozpędu.
Czekaj, to się muszę trochę... No jak słyszysz chyba... Troszkę mi się nie uda. Bo stoję. I się znowu ten walony kamper zablokował.
A weź mnie, chycisz tam? Czekaj, z pilotem. Dawaj, chodź mnie. No dobra.
Tak.
Okej.
To weź mnie tu chyć. Yy, weź tam.
Czekaj. To weź tam na razie. Dobra, chodź tu.
Dobra. Czekaj, bo znowu pilot wpadł do krzaków i później go nie znajdziemy. Nie ma znowu pilota, do krzaków wpadł, wywalone. Zapiesz mnie? Jana.
Okej. Czekaj, to weź ba, hak.
Kurde, yy, nie tu, musisz mnie gdzieś tu bardziej z tej strony. Albo czekaj, bo to jest drabina. Dobra.
Dobra, to poczekaj, ja pójdę po pilota.
To ja przyczepię hak.
Mm, tam nie dojdę do pilota. Nie no, on gdzieś musi być tutaj.
No do kwiatka wpadł. Był tu w kwiatku. Widziałem, jak wpada do kwiatka. O, jest, jest, czekaj, było, było. A nie, to ty. Po prostu spam E. No nie wiem, no nie ma.
O, jest! Patrz, gdzie on leżał. Tu.
O fuck. Ej, podnieś mnie tutaj? Tu jestem. W dołku. Chodź, Anna. Gdzie le...
Patrz, gdzie on był.
No gdzie był?
Parak się skamuflował jako skała.
O, sk... No, skubaniutki.
Skubaniutki, co nie?
We, weź mnie tam wrzuć, ja wyciągarkę wezmę i przypnę.
Borys. Kubaniutki?
Ja, skubaniutki. Rudy rudzielec.
Skubaniutki.
Łeee.
Czekaj.
Co jest?
Okay. Weź tak do W teraz.
No idę.
Ale obróć się do kampera. I W. Skocz i W.
Dobra, chodź.
Czekaj, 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 ja może bym wszedł pierwszy do kampera, co? Dobra, walić, ciągnij! O do blat.
Dobra, jak dobrze poszło.
No nie poszło najgorzej, tak?
Ej, stój! Wyciągarka!
A no, a no tak, zapomniałem. Dobra, czek, czekam na, czeka, czekam na ciebie.
Dobra, dawaj, tylko mnie nie rozjedź.
Prze- A dobra, no.
Dobra, jedź, bo ja jestem na przodzie. Teraz tutaj, albo to, dobra, w sumie czekaj, bo siądę, bo tutaj jest droga jakaś.
E, czek...
Prosta, nie ma nic, jedź.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, czy do góry, czy na dół. Bo nie jestem pewny, bo do góry też jest jakaś droga. Hmm.
Czekaj, to se rozwinę, to zasunę.
E, no bo tu też jest droga, tędy też można przejechać, jak pojedziemy dołem. Pojedzie, pojedziemy tutaj.
Dobra, dawaj.
Nie, dobra, trzeba jechać dołem. Trzeba jechać dołem.
Nie, na górę nie ma sensu.
No górą, no nie ma s- O fuck!
Czekaj. Ja ci tu zostawię tu.
Słyszę te, te gadziny przebrzydłe!
O, no, no.
Nie! <laughs> Łap mnie! Dobra, żyję, żyję, żyję. Ja ważę do środka. Nie, ja mam wywalone.
Spieprzaj!
Jademy. Kurde, wa walone pingwiny, co umią latać. Przepraszam bardzo, co tu było?
No nie mamy dachu.
No widzę właśnie. Ała. No jak ty mnie bijesz?
Tak.
Aha! Bo tu takie coś było. Dobra, wez wezmę wyciągarkę, weź mnie wyrzuć do góry, weź mnie wyrzuć do góry. Ja cię zaraz spróbuję wziąć, tylko weź mnie tam wyrzuć. Dziena. I teraz tu nie ma gdzie przypiąć.
No
Tu potrzebuję haka. Idę po ciebie. No dawaj tutaj.
ja nie mogę tak. A poczekaj.
Deskę trzeba tak postawić.
Tak. Właśnie, deskę tak specyficznie połóż.
Ale ona się tak jakoś baguje. A czekaj, patrz, ty, ty, ty. O.
O, jest!
Tylko tam i tak dalej nie wyjdziesz.
Oj. Fuck.
Bedź, będę, będziemy się...
Czekaj, ty idź po desce. Ja, dawaj, ja cię rzucę.
Mogę wejść na tą deskę? No.
Aha.
Zbagowe... Jestem w samochodzie jakby.
To czekaj, ja cię tam rzucę.
O fuck. W samochodzie się zatrzymałem. O dobra, jest git.
O, ja pójdę po desce.
No dawaj.
Okej. Okay. Klasa.
Dobra, i trzeba, wzi trzeba wziąć hak. Hak. I przypiąć.
Chyba wiem, po co były deski.
Też chyba wiem. Dobra, przypnę gdzieś tu. Hak do wyciągarki. No.
Weź mnie idź.
Te... A, ja siadłem zamiast ciebie chycić. No. Mogę wstać? Dziękuję.
Dobra, chodź.
Mogę cię wyrzucić?
Dobra, chodź tędy.
Dobra, chodź tu. Okej. Okej.
Ja s-, no da...
Chodź teraz ty.
Czekaj, ja, ja, ja będę, wiesz, kieru, kieru.
A, okej. Trzeba.
Okej, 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 okej. Okej. Okej, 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 okej.
Okej. Klasa. Tylko uważaj, twoje prawo jedź.
Okej.
Lewo, prawo. Lewo, lewo, twoje jednak. No, twoje lewo teraz jedź. Prawo znaczy się. Prawo, jak najbardziej. Ja powinien przeskoczyć to. Jest klasa.
Dobra, i tutaj, tutaj, tutaj powolutku.
Czekaj.
I tu jest, tu, je, tu już jest prosta, tu już jest prosta.
Dobra, poczekaj, ja sobie siądę. No dobra, jedź.
Jezu, na pa-, na, na, na gadzinę wjechałem.
Przebrzydłą gadzinę?
Ja, na przebrzydłą gadzinę. O fuck, o fuck, o fuck, bo to jest takie coś.
O, stój!
Widzę właśnie.
Wycofaj. I twoje prawo musisz kręcić.
Widzę, to tutaj akurat widzę. Teraz tu jakoś... Jedź, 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 samochodziku, tu w lewo. Ale jak ja mam?
Czekaj, tu chyba deski trzeba.
No ale skąd ja ci te deski wytrzasnę? A ja tędy nie miałem jechać? Ej! Ja tędy nie miałem jechać?
Nie.
Na pewno nie?
To na deskę, o, godzina.
Ja tu też mam deskę.
Dobra, deskę, mam deskę, przejdziemy. Tutaj też deskę, nie?
No da się, da się, na pewno się da. Czekaj, ja nie mam deski, chyba mi się albo się przewidziało, albo... Nie, nie ma deski. To drugą deskę trzeba znaleźć.
Czekaj, tam.
No kurde, no!
Gdzie jedną?
Jeszcze jedną potrzebujemy.
Grill,
Ja mam tylko rampy. O, kolejne drążki znalazłem! Do wyciągarki. O, mam deskę, mam deskę, mam deskę, mam deskę, masz, ty deskę.
masz? Poczekaj, będę troszkę. Gdzieś tam linia prosta, ja tam też będę ja to trzeba postawić, bo tu widzę są dużo rzeczy. Na przykład tam było jakieś, nie wiem, tam było chyba jedzenie czy coś? Też było. Ci pójdzie zobaczyć. Weź mnie rzuć na górę.
Ja już ci rzucę, tylko chcę deskę postawić.
Poczekaj. No dobra.
Um, mi się wydaje, że to troszkę szerzej.
Poczekaj.
To troszkę szerzej. Jeszcze.
Mi właśnie chyba to było dobrze, a to twoje było źle.
No obydwa są źle teraz.
Okej.
Te, te troszkę jeszcze szerzej, jakby się dało.
Poczekaj, zaraz przyjdę.
No. To też troszkę szerzej zrobię.
A Borys?
No.
Przerzuciłbyś mnie na drugą stronę?
No, przerzucę cię.
Gdzie na?
A ja spróbuję za ten czas może podjechać. Jak się nie zablokowałem.
A to po prostu złe odbicie.
Mm. Właśnie! Czekaj, po to jest rampa.
Co?
Patrz, widzisz to tam żółte tą rampę? Ja ci zaraz pokażę, po co to jest.
No. Umieram z ekscytacji.
To chyba dobrze.
Trzeba wziąć drugie?
Yy, na razie nie wiem, czy to w ogóle będzie działać. Ale jak ten to może...
I to podbija.
I to pod... E, be- to- What the fuck?
Chyba z drugiej strony musisz kłaść.
A czekaj, ale podjechałem, podjechałem. Już wywalone, już podjechałem.
A, dobra. Wiem właśnie, widzę. Ja byłem pilota zapomniałem.
A tu gdzie niby miałem zjechać?
Borys, mamy jednego skrapa. Rozwaliłeś auto. Uczekaj, poczekaj. Aha.
Kruca, fuks. No krucy! Yy, pilot. Gdzie, gdzie jest pilot od wyciągarki? Bo była nima.
Tu.
No, wyciągam ci. Bierz tą wyciągarkę gdzieś.
Poczekaj, bo trzeba na, napraw to jednym skrapem.
Naprawię. Wejdź do drzewa tam przypnij. Nie będziemy marnować tego. Drążka. Tu do drzewa przypnij.
Nie, bo mam tyle tych drążków, że to chuj. Dawaj go.
Dobra.
Czekaj, bo ja to naprawię chociaż tym jednym skrapem.
No dobra, no to trzeba na, no to napraw ten jeden. Dach najlepiej chyba.
Dobra, dawaj. A czekaj, to się jeszcze rozglądniemy, czy nie ma skrapa jakiegoś. Borys, weź tam czy nie ma skrapa.
No chodzę, chodzę, patrzę, szukam.
Ja mam.
Ja nie mam.
Jednego. Ale mam.
O nie, ja mam tylko drążki, ale drążek też wezmę. Jadę.
Dobra, nie, napraw to jednego chociaż jeszcze.
No nie ma na razie, ja chodzę w poszukiwania skrapa.
No, okej.
Nie, ja nie mam z tej strony skrapa w ogóle. Wracam się.
Drążek.
Może jeszcze tu ewentualnie zobaczę. Nie, nie widzę tutaj skrapa.
Weź powiedz.
No mówię coś.
O, w dupę, ja poszedłem.
Gdzie, gdzie jesteś?
Czekaj. Halo.
No.
Halo.
No halo!
A tutaj, dobra. Nie właśnie gubiłem.
No. Weź chodź i weź wyciągaj pilota do wyciągarki.
Ale.
Gdzie jesteś?
Poczekaj, bo ja się ja jestem sobie na ściągnął. Dobra, po mnie. Gdzie? Zaraz się pyta.
Weź pilota i ciągnij, ciągnij. Ciągnij, tam, tam masz pilota.
Weź to napraw jednym skrapem.
Już napra...
Skrapem na pół.
Wiem, napra...
Mamy dwa piloty wyjęte.
Napra naprawię tym jakże cennym jednym skrapem. Dobra, dawaj, ciągnij, cią ciągnij.
Ale nie no, zawsze, zawsze coś.
O, coś się ruszyło. Nie no, dobre ciągnąłeś.
Okej. Okej.
Okej, okej, okej. Jadę, jadę, jadę. Weź, odepnij, odepnij. I teraz jak, jak, teraz jak, jak jechać?
Czekaj, stój!
Do szafki jakiś włóż.
Czekaj.
Weź tam jak jechać, bo teraz są te dwa takie niefajne.
Tutaj, czekaj, bo ja ci powiem. Twoje lewo trochę. Jeszcze trochę twoje lewo, jeszcze, jeszcze. Okej, jeszcze trochę, lewo twoje, minimalnie. Lewo trochę twoje, bo spadniesz.
Dałem radę.
Ledwo przejechałeś. Poczekaj.
Czekaj, to ci zjadę trochę na, na dół.
O, ro.
Te, teraz, teraz, teraz wyskoczę.
No, ro. Dobra, dawaj.
Jademy! Ej, ale teraz rzeczywiście mi ten krajobraz Mazury przypomina.
No tam jeziorko, tu jeziorko, tam jeziorko. To chyba są Mazury. E, to chyba jest odwzorowane na Mazurach.
Co się tak... Ej ty, tobie to się tak szaro przed ekranem zrobiło na chwilę?
Kolory nagle mi zbladły.
No właśnie mi też.
Ale nie, że do końca, miałem czarno-białe, ale zbladły troszeczkę.
Kurde! Sze- sześćdziesiąt, nie no, formuła...
To może, ej właśnie, to może dlatego, bo my wjeżdżamy w tą mgłę.
O fuck. Nie wiem, o co zahaczyłem, ale dobra.
Ro, pomału, bo to są skały. Skały potrafią wybić.
E, tutaj w prawo.
Brawo. To daj mi teraz pojechać na chwilę, ej, proszę.
Dobra, dobrze.
Dziękuję.
Jedź, jedź. Aha, dojedziemy dzisiaj.
Jadymy no.
Jademy na Mazury.
A tam moim zdaniem jeszcze chyba jeden ten część mam.
Te, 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 gdzie ty jedziesz? <laughs> Yeah.
A i dojechaliśmy chyba. A mi to przypomina taki koniec, że to chuj.
No ale to jeszcze nie koniec.
A i chyba skończyliśmy tę grę.
E, weź się tu zatrzymaj, bo tu coś jest. Tu coś jest, weź się zatrzymaj. Tam coś jest.
Skończyliśmy tą grę. Tak!
Czy ty tu masz zjechać? Ty, tam jest garaż! Tam daleko! Widzisz tam? Trzeba tam dojechać.
Ej, dobra, to jedź. Poczekaj, to jedź. Albo nie, jedź tutaj, to, to nie jest jednak koniec. Ej, bo tutaj jest dużo skrapa i te.
Ja jeszcze nie...
Te chłopie.
Dobra, ja dojeżdżam, żebyśmy mieli checkpointa.
Okej.
O, wrzucamy trójeczkę. O, czwóreczka.
To jedź, dojedź za mnie i za tobie. Ale to jest moim zdaniem, to jest jeden z najfajniejszych przystanków, jaki już w życiu widziałem.
Ta. Bardzo, bardzo.
Dużo rzeczy. Strasznie dużo. A ja mogę w sumie nie jechać tym kamperem, bo tu trzeba nosić dużo.
Dobra, wywalone, tym się zajmiemy w kolejnym odcinku.
Odtrutkę też weźmiemy.
No, można wziąć.
Dobra, to ja ci będę tam podawał tutaj. Będziesz nosił.
Ale ja bym to się zajął w kolejnym odcinku, ten bym skończył.
Bo czekaj, no dobra, to pochodzimy chociaż.
Ale nie, to potem bym skończył i bym od razu nowy nagrał teraz, w tym momencie. Tylko ten bym skończył.
Dobra, to trzy...
Dwa...
Czekaj, na cztery, dobra?
A, dobra. Trzy...
Czekaj, od nowa. Trzy, dwa...
Trzy, cztery... A, ty, no to w końcu na trzy, cztery, czy, czy na trzy, dwa?
Ja pierdolę, nie trzy, cztery, dwa, trzy, dwa, jeden, debilu.
Dobra, dobra, dobra. Trzy, dwa, co?
Trzy, trzy, dwa, jeden.
<laughs> Jeden, B...
I... Ale ja dobrze gadałem z tobą.
A, Skibidi S. Dobra, jeszcze raz. Trzy, no mów ty.
Dobra, dawaj. Trzy, dwa,
Dwa, jeden, B.
yeah.
S.
Tre... No jeszcze raz. Trzy,
No.
trzy.
<laughs> No, trzy.
Nie robi tak, bo ja jestem na hita.
Dobra, no.
Trzy, d- trzy.
Dwa. Dwa.
Yeah. No, no Borys, no weź, to symetrycznie trochę zrób.
No jak mam symetrycznie?
<laughs>
Trzy.
Trzy, dwa. Nie no. Ty gadasz czy nie gadasz?
Nie. <laughs> Dobra, trzy, dwa.
Dobra, zakończ ty to po prostu.
Trzy, dwa, jeden, BSspider.
Trzy, dwa, dwa, dwa.